Dzień dobry drodzy widzowie, witam was w kolejnym materiale. Bardzo długo nie było i tylko zastrzegam, że dzisiaj materiał będzie taki, jak robię przy reworkach, czy jak robię przy wypuszczanych nowych postaciach. Czytaj, zobaczymy sobie, co tam Riot przygotował, ponieważ Vex, czyli nasza ponura przedstawicielka rasy Yordli, pojawiła się już na serwerze testowym. Mamy tutaj Vex, zalokujemy sobie, zobaczymy, jak to wszystko u niej tutaj wygląda.
Co się przejęłam?
Jesteśmy w grze, mamy kukłę treningową, która ma nam imitować przeciwnego bohatera, a to jest nasza Vex razem ze swoim cieniem. Od razu trzeba to powiedzieć, że jej model jest bardzo ładny, jak na standardy League of Legends i też nie wiem, czy zauważyliście, Vex rzuca inny cień niż wygląda jej model, ale o tym sobie powiemy gdzieś na końcu materiału. Przejdziemy zaraz do omówienia jej skilli, ale tylko powiem, że jeżeli ten materiał oglądasz i jest dzień, moment sprawdzę, 9 września, to najprawdopodobniej gram właśnie 1v1 z widzami o skinki, także zapraszam na streamka. I Vex. Najpierw sobie ogarniemy, co ona robi, powiem tylko na wstępie do jej umiejętności, że jest to bohaterka, która nie jest przeładowana jakimiś strasznie nowymi mechanikami, przez co mam wrażenie, że społeczność League of Legends bardzo ją polubi. Plus jest to bohaterka, jak to Ryan Mireles, czyli w sumie dyrektor odnośnie teamu, który projektuje postacie, mówił o tym, że będzie to bohaterka, która no nie lubi, jak tam wokół się niej gdzieś tam skacze, dużo dzieje, no wiadomo jaka jest Vex, taka ponura, znamy już ją ze zrujnowania. I co ciekawe, jest to odzwierciedlone w jej mechanikach, także ona nie będzie lubiła postaci, które dużo skaczą i do tego będzie takim tradycyjnym, można powiedzieć, magiem na mida. Więc zakładam, że raczej gracze League of Legends będą pałać do niej sympatią. Zobaczymy, wydaje mi się, że na razie przynajmniej jest na to duża szansa. Ona jeszcze na oficjalne serwery nie weszła, więc w 100% nie jestem w stanie tego określić. Przypomnę tylko, że jest to postać na mida, już mówiłem o tym nieraz na przestrzeni innych filmów na kanale. Co ciekawe, miała to być postać, która miała być magiem dalekosiężnym, na przykład jak Xerath, na przykład jak Lux, ale zrobiono z niej normalnego maga. Gdzieś tam w trakcie produkcji tej postaci zrezygnowano jednak z tego. Także sprawdźmy, co ta bohaterka może. Umiejętności Vex. Zacznijmy od pasywki. Zagłada i Mrok są to dwie, można powiedzieć, różne umiejętności pasywne, ale pod jedną pasywką. Co 16 sekund i przypominam, że mówię o tym, jak moja Vex ma 16, przepraszam, 18 poziom. Co 16 sekund Vex znajduje się pod wpływem zagłady, przez co jej następna podstawowa umiejętność przerywa doskoki wrogów i przestrasza ich na 1,5 sekundy. I tutaj się na chwilę zatrzymajmy przy tej zagładzie, Vex tutaj ma czerwony pasek odnośnie tej zagłady i też to Vex jest taka świecąca, ma tutaj takie świecące uszy i tutaj ogólnie taka aura, można powiedzieć, gdzieś tam wokół niej jest. I teraz jeszcze nie wyjaśniałem, o co chodzi z Q, ale tutaj mamy coś takiego, że jeżeli użyjemy umiejętność, no to przeciwnik jest firowany i tutaj ten paseczek się ładuje. Od razu przybliżę może, żeby troszeczkę lepiej było widać, jak ona się tutaj zmienia. Ten paseczek się ładuje. Załaduj się, załaduje się, ładuje się.
No i dobra.
No i dobra, jest załadowany i też zmienia się animacja umiejętności, żeby też przeciwnicy wiedzieli, że ta lecąca umiejętność ich sfiruje. Nie wiem, czy to było jakieś takie super potrzebne, no bo chociaż może tylko na małym modelu Vex aż takie przejrzyste by to nie było. Okej, cofam to. W każdym razie zmieniają się też ikonki. Patrzcie. To jest ikonka z firowaniem, a to są ikonki bez firowania, nie? I też animacja jest troszeczkę inna. Wróćmy do pasywki. Za każdym razem, gdy pobliski wróg użyje doskoku lub mignięcia, Vex oznacza go mrokiem na 6 sekund. Następny atak Vex przeciwko objętym mrokiem wrogom zadaje dodatkowo obrażenia magiczne i skraca czas odnowienia tej umiejętności. Czyli tak jak mówiłem, Vex nie lubi, że tam postacie wokół niej skaczą, gdzieś tam ją denerwują i tak dalej, nie lubi takich za bardzo mobilnych postaci, więc będzie je za to karać. I to jest fajne, koncepcyjnie mi się to podoba, wydaje mi się, że z racji tego, że mam wrażenie, Vex jest takim setem trochę tylko, że na mida, w sensie jest prosta pod kątem umiejętności, gracze ją po prostu polubią. Dawno nie było takiej postaci, która nie byłaby przeładowana jakimiś nowymi mechanikami. A tutaj wychodzi sobie Vex, taka w miarę przyjemna bohaterka. Zobaczymy, czy gracze League of Legends ją polubią. Lećmy dalej. Porwisty pocisk. Vex uwalnia falę mgły, która zadaje obrażenia magiczne. Po chwili fala staje się mniejsza i szybsza. Zużywa mrok nałożony na wrogów. Więc jeżeli mrok sobie nałożymy, czyli tą pasywkę zdaszowania, nie jest to jedyny sposób, aby ją nałożyć, ale o tym zaraz. <clears throat> Zużywamy, jeżeli trafimy ten mrok. Wygląda to tak, to już pokazywałem. Leci chwilę powoli, aby później przyspieszyć. Prosta umiejętność, wydaje mi się. I tyle. Lećmy dalej. W. Przestrzeń osobista. Jest to takie, też można powiedzieć, W troszeczkę a la W Lissandry, takie podobne, tylko że daje tarczę. Tak w dużym uproszczeniu i nie sneruje, tylko jeżeli mamy pasywkę, to przestrasza bądź firuje przeciwników. Vex zyskuje tarczę na 2,5 sekundy, na 2,5 sekundy i wytwarza falę uderzeniową, która zadaje obrażenia magiczne. Pochłania mrok nałożony na wrogów. Wygląda to tak. Pyk. Tutaj oczywiście z pasywką, tutaj bez pasywki. Tak to wygląda. E, otulająca ciemność. I oczywiście przestrzeń osobista to jest takie fajne nawiązanie do Vex, że ona jest taka, wiecie, Nie za bardzo integrująca się z innymi bohaterami, że tak można powiedzieć. Otulająca ciemność. Vex rozkazuje cieniowi, by ten poleciał w wybrane miejsce, zwiększając swój rozmiar podczas lotu. Po dotarciu w wybrane miejsce zadaje obrażenia magiczne i spowalnia o 50% na 2 sekundy. I co ważne, nakłada mrok na trafionych wrogów. Tak to wygląda z firowaniem. Co nie? Leci sobie taki pocisk, on nie zadaje damage'a, żebym wam tu pokazał, jak przylatuje, on nie zadaje damage'a, tylko tutaj chwilę, tak jakby mamy takie ładowanie, coś jak to oczko Swaina, myślę. Można to uprościć, to bodajże było pod klawiszem W. No i slowujemy przeciwników i nakładamy mrok. Czyli nakładamy mrok, czyli naszą pasywkę oddaszowania. Tutaj mamy coś takiego. I gdy nałożymy takie oczko, proszę bardzo, pyk. Zużywamy mrok, aby tego damage'a zadać więcej. No i teraz ereczka. Wzbierający cień. Podekscytowany cień rzuca się do przodu i zadaje obrażenia magiczne oraz oznacza pierwszego trafionego wroga na 4 sekundy. Także wygląda to tak. Pyk. Tutaj cień zostaje, co nie, on tak się trochę kręci, patrzy. Okej, to jest to pierwsze. Ponowne użycie, doskocz do oznaczonego bohatera, zadając kolejne obrażenie magiczne po dotarciu na miejsce. Pyk. I możemy się wrócić. Bardzo fajne moim zdaniem. Fajne. I teraz, co najważniejsze, uwaga. Jeżeli oznaczony bohater, czyli tego, którego trafimy sobie tak, zginie w ciągu takedown window. O, odkryłem jakiś błąd. Takedown window. O, podoba mi się takedown window. <laughs> Od otrzymania obrażeń od tej umiejętności, jej czas odnowienia zostanie tymczasowo zresetowany. Czyli jeżeli zabijemy w przeciągu 6 sekund, czy ogólnie jeżeli cel padnie w przeciągu 6 sekund, no to możemy sobie znowu użyć ereczki. Myślę, że spoczko. I to tyle, jeżeli chodzi o Vex, ale teraz, moi drodzy, na pewno zastanawiacie się, bo były takie dywagania odnośnie tego, że kurczę, Riot Games coś tam zmienia w kliencie po to, żeby Vex zrobić. Ja myślałem, że to będzie związane jakoś strasznie mocno z jakąś nową, unikalną mechaniką w League of Legends, na przykład tak jak miał Mordekaiser, który zabiera do swojego, nazwijmy to, do, nie wiem, no jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, no ja nazwę to do zaświatów, wy to nazywajcie jakkolwiek chcecie. I myślałem, że to będzie na zasadzie co najmniej implementacyjnie podobnej mechaniki. Natomiast tutaj nie wiem, czy to jest akurat pokazane na umiejętnościach, nie jestem na tyle dobrym grafikiem czy animatorem, nie mam na tyle wiedzy, żeby to ocenić. Jedyne co na streamku, wraz z tego co pamiętam paroma osobami, które gdzieś tam grafiką się zajmują, spostrzegliśmy to, oczywiście, że jej cień jest inny. Że Vex rzuca inny cień, który jest niezależny od niej. I tutaj, z tego co wiem, Aislo, jeżeli dobrze pamiętam, oczywiście pozdrawiam, to naprawdę wymaga bardzo dużej ilości pracy. Na przykład, że sam cień tańczy inaczej. I zrobienie tego dla jednej postaci to naprawdę ogrom pracy. Ja bym powiedział, że chylę czoła, swoją drogą ten cień bardzo ładnie wygląda, nie ma co mówić. I teraz, jeżeli sobie myślicie, że Vex można skontrować, haha, takie śmieszki są tak jak Zeda, wyłączę cienie, to wam powiem, że przynajmniej na PBE, nie wiem jak to będzie na normalnych serwerach, nie da się. To jest ciekawe, ale to zaraz pokażę. I to jest też ciekawe, zobaczcie. To mi tak troszeczkę nie pasuje koncepcyjnie, jak już tyle pracy podobno Riot wykonał, żeby tą Vex zrobić. Oczywiście mogę się mylić, bo mówię to na zasadzie, co mi ktoś mówił na streamku, więc jeżeli się mylę, to mnie poprawcie proszę. Jeżeli chodzi o Vex, ona rzuca cień do przodu, co nie? Trochę mi tego brakuje, że ten cień tutaj dalej z nami zostaje. Skoro rzucamy go do przodu i on tam już patrzy, no to można by już zrobić tak, żeby tego cienia nie było. Wiem, czepiam się, ale jakoś mi to tak trochę nie pasuje. Wszystko mi się w tej bohaterce jak na razie podoba, poza tym małym niuansikiem. No i głos w polskiej wersji mi się nie podoba, bo jest to nastoletnia przedstawicielka rasy Yordli, cokolwiek nie oznacza nastoletnia w stosunku do Yordli.
Szklanka w połowie.
Natomiast w angielskiej wersji ten głos brzmi dla mnie bardziej jak Yordlowy, bardziej jak taka dla młodej przedstawicielki tej rasy futrzastych stworków, ale de facto technicznie rzecz biorąc duszków. I teraz z tym cieniem. Zobaczcie, wyłączmy sobie cienie, tak żebyśmy widzieli. Przybliżę sobie. Wyłączmy sobie cienie. Jakość cieni. Wyłącz. Ok. Cień został. Nie da się skontrować Vex. Moi drodzy, przykro mi, nie będzie kontrowania Vex w taki sposób. Żeby nie było, że może wyłączanie cieni na PB w ogóle jest wyłączone, przeloguję się na inną postać, znaczy przeloguję się, załaduję sobie inną postać i zaraz wam pokażę, że na tych postaciach to działa. Proszę bardzo, mamy Akshana, tak mówię, a wezmę sobie poprzednio wypuszczonego bohatera w League of Legends. Ma on cień, prawda? Wyłączmy ten cień. Wyłącz. Cienia nie ma. To na tyle, jeżeli chodzi o Vex. Jak wyjdzie na oficjalne serwery, to na pewno sobie na streamku nią troszeczkę pogramy, bo ja akurat osobiście mam ogromne nadzieje co do tej postaci. Dajcie znać, kochani, jak ta postać się wam podoba. Ponura przedstawicielka rasy Yordli, która jest magiem Namida. Dajcie znać, życzę wam miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się, kochani, i do następnego. Cześć!